Pytanie. Pytanie. Po co Bóg zadaje nam pytanie? Po co Bóg nam zadaje pytanie? Bo nie wie? Czy Bóg zadaje nam pytania, bo nie wie? Ostatnio mówiliśmy o tym, że Bóg nie zadaje nam pytań dlatego, że nie wie. Lecz Bóg zadaje nam pytania po to, abyśmy to my się dowiedzieli. Czyli inaczej mówiąc, kiedy Bóg zadaje nam pytanie, to zadaje nam pytanie po to, aby poziom naszej świadomości wzrósł. Amen? Wracając do ogrodu Eden, o którym już tu dzisiaj 3 razy była mowa, nie, 2, 3 może. Wracając do ogrodu Eden, mamy 3 pytania na samym początku od Pana Boga. Gdzie jesteś, Adamie? I pytanie jest, czy Pan Bóg nie wiedział, zgubił mu się Adam? Adam mu się gdzieś zgubił. Pan Bóg przysnął, Adam mu się gdzieś zgubił. Mówi, gdzie ty jesteś, Adamie? Gdzie jesteś? No przecież to jest absurd, żeby tak myśleć. Adam nigdzie się Bogu nie zgubił. To Adam się zgubił w swoich decyzjach i przemyśleniach. W konsekwencji skrył się przed Bogiem. Wiecie, to jest tragedia życiowa. Bo zwróćcie uwagę, kiedy człowiek żył w dobrej relacji z Bogiem, to wszystko, czego potrzebował, miał. Ale kiedy zerwała się relacja z Bogiem, to zwróćcie uwagę, to, co miał, stało się usilną potrzebą. I od tego czasu człowiek szuka poczucia bezpieczeństwa, tak? Akceptacji, miłości. Dlaczego? Bo to stracił. I przez to, że nieraz inwestuje to te swoje pragnienia w niewłaściwe miejsca, to sprawia, że przychodzą zranienia, których też Bóg nie chciał dla człowieka. Kiedy Bóg zadaje pytanie Adamowi, gdzie jesteś? Kiedy Bóg zadaje nam pytanie, gdzie jesteś, Adamie? Wstaw swoje imię teraz. Gdzie jesteś? To zadaje ci pytanie, w którym jesteś miejscu i co tam robisz. Dlaczego jesteś w tym miejscu, a nie w innym? I kiedy Zagłębisz się w to, to odpowiesz sobie na pytanie w taki sposób. Jestem w tym miejscu, dlatego że takich wyborów dokonywałem. Oczywiście, jeżeli jesteś na poziomie dziecka jeszcze emocjonalnego, to powiesz, jestem dlatego, że ten jest winny, że tu jestem. Tamten jest winny, że tu jestem. Okoliczności są winne, że tu jestem. Ale kiedy te tłumaczenie przestanie grać rolę w twoim życiu i zaczniesz myśleć głębiej i staniesz prosto z sobą przed lustrem i zobaczysz swoje odbicie i zadasz sobie pytanie, dlaczego tu jestem, to musisz sobie na to odpowiedzieć. Albo powinieneś na to sobie odpowiedzieć, kiedy jesteś dojrzały, że jestem tu dlatego, że takich wyborów dokonałem. Gdzie jesteś? To jest pytanie o to, w którym miejscu jesteś. Jestem tutaj, mówi Adam, bo się skryłem przed tobą, gdyż jestem nagi. Powiedział Adam, tak? Uświadomił sobie, że jest nagi, bo decyzję takie podjął. No ale co dalej? Pan Bóg zadaje mi pytanie, kto ci powiedział, że jesteś nagi? Kto ci powiedział, że jesteś nagi? Inaczej mówiąc, do nas dzisiaj Bóg mówi, kto ci powiedział, że się do niczego nie nadajesz? Kto ci powiedział, że jesteś brzydki albo brzydka? Kto ci powiedział, że cię nikt nie lubi? Kto ci powiedział? Albo kto ci powiedział, że masz iść tą drogą, która zaprowadziła cię w to miejsce, w którym jesteś? Inaczej mówiąc, kogo słuchasz? Bo jeżeli będziesz nastawiał ucho na głosy, które do ciebie docierają, to staniesz się tym głosem. Więc jeżeli są to niewłaściwe głosy, to staniesz się niewłaściwym człowiekiem. Więc gdzie jesteś? Kto ci powiedział? Czy może zjadłeś? Trzecie pytanie. Inaczej mówiąc, to już jest mowa o tym, że dokonałeś wyborów i idziesz i robisz rzeczy, w których nie powinieneś iść. I później nie dziw się, że wszystko cię uderza w twarz, bo co ty tam robisz? Co ty tam robisz? Wiecie, najlepsza rzecz, jaką możemy zrobić jako chrześcijanie, jako ludzie wierzący, to nie tyle mówić, Panie Boże, pobłogosław to, co ja robię, albo pobłogosław nas. To już jest dobrze, kiedy na tyle sobie uświadomiłeś, że potrzebujesz Bożego błogosławieństwa.
Ale dojrzałość powinna cię prowadzić do tego, że wiesz, że jesteś na drodze błogosławieństwa, a to jest różnica. Halo, jesteście ze mną? Ty nie walczysz o to, żeby Bóg pobłogosławił twoją drogę i twoje wybory, ale szukasz, co jest Bożą drogą i Bożymi wyborami i wiesz, że na tej drodze jest błogosławieństwo. I nie spinasz się, i nie prosisz, i nie wykręcasz Bogu ręki, aby On cię pobłogosławił. Bo wiesz, że jesteś na drodze błogosławieństwa. Jesteś na drodze, na której Ojciec chce, abyś był. I to jest piękne, i to jest cudowne, i do tego się dorasta. Po co jesteśmy tutaj? Po to, aby dorastać. Po to, aby dorastać, aby uczyć się i wzajemnie zachęcać, chodzić Jego drogami, na których jest błogosławieństwo. Amen? Halleluja i hosanna. A powiem jeszcze Maranata. <laughs> Więc moi drodzy, pytania, bodźce, które do nas docierają, to jest po to, żeby zwrócić na nas swoją uwagę i nieraz jest tego tak dużo, że trudno jest wyczuć w paplaninie tego świata, tych różnych bodźców, różnych głosów, ten Boży głos. Dlatego potrzebujemy się zatrzymać i usłyszeć, co Bóg do nas mówi. No to jest Księga Ozeasza, otwórzcie tą księgę. To jest 965 strona, kto ma Brytyjki. I czytam tam taki tekst. Chodźcie, zawróćcie do Pana. On nas rozszarpał, On nas też uleczy. Zranił i opatrzy nasze rany. Po 2 dniach wskrzesi nas do życia, trzeciego dnia podniesie nas i będziemy żyli przed Jego obliczem. Starajmy się więc poznać usilnie, poznać Pana, że Go znajdziemy, pewne jest, jak zorza poranna i przyjdzie do nas jak deszcz, jak późny deszcz, który zrasza ziemię. Co ci mam uczynić, Efraimie? Co ci mam uczynić, Judo? Dwa pytania. Wszak wasza miłość jest jak obłok poranny i jak rosa, która szybko znika. Dlatego ociosywałem ich przez proroków, zabijałem ich słowami moich ust i moje prawo wzeszło jak światłość. Gdyż miłości chcę, a nie ofiary, poznania Boga, a nie całopaleń. Moi drodzy, Księga Ozeasza została napisana 8 wieków przed narodzeniem Pana Jezusa. Niezły czas, zanim się Pan Jezus narodził. I rozwiązał ten dylemat, który tu widzimy. Aczkolwiek nie rozwiązał dylematu związanego z wyborami. Czy w lewo, czy w prawo, a może prosto, a może się cofnąć. Czy w lewo, czy w prawo. Wiecie, wybory, wybory, wybory sprawiają, że człowiek żyje w stresie, wypala się często, bo nie wie, co ma zrobić. I to jeszcze jest nic. Najgorsze jest to, że patrzy się wstecz i widzi, że dokonał złych wyborów i nie może sobie za to wybaczyć. To jest trudne. I znowu jest to efekt wyborów. Tymczasem wybory rozpoczęły się od czasu, kiedy Adam z Ewą zgrzeszyli. Bóg nas nie stworzył do tego, żebyśmy wybierali. Bóg nas stworzył do tego, żebyśmy byli posłuszni, ale dlatego, że chcieliśmy być jak Bóg, zaczęliśmy wybierać i to nas niestety często pogrąża. Dlatego, że zwróćcie uwagę, Jezus dał nam zbawienie przez doskonałe swoje posłuszeństwo. On był całkowicie posłuszny. Dlatego mógł dać nam zbawienie. Ale dobrze, zwróćcie uwagę, Księga Ozeasza to księga o wyborach. To księga, w której Bóg przygląda się ludziom i mówi: źle wybieracie, źle wybieracie, źle wybieracie. I są złe konsekwencje, złe konsekwencje. Dlatego zachęca ich, dobrze wybierajcie. A zarazem daje im nadzieję, zmieni się to wszystko. To wasze wybory sprawiły, że jesteście pociśnięci w środku. Ale Bóg mówi tak, dam wam wyjście z tego. Będzie rozwiązanie. To rozwiązanie jest konsekwencją naszego całkowitego oddania Jemu. Oddania Mu swojego serca. To jest zawrócenie z miejsc, które są konsekwencją naszych niewłaściwych wyborów i podążania za Nim. Bez względu na to, czy rozumiesz, gdzie On cię prowadzi, czy nie. Bo jeżeli Mu zaufasz, to zobaczysz, że nawet twoje najmądrzejsze wybory nie są tak mądre, jak Jego wola, którą wypełniasz.
A zarazem pokój, który przychodzi w konsekwencji tego, że tak żyjesz, jest tak wielki, że nic i nikt nie jest w stanie dać ci tego. To jest niesamowite. Więc chodźcie, zawróćmy do Pana. On nas rozszarpał, On nas też uleczy. Zranił i opatrzy nasze rany. Moi drodzy, wiecie, ja się bardzo z tego cieszę, że moja krew się nie musi lać. Że Bóg nie musi mnie rozszarpać. Dlaczego? Dlatego, że Jezus dał się rozszarpać. Syn Boży dał się rozszarpać. To Bóg stał się człowiekiem po to, aby sam się rozszarpał za nas. I to jest piękne. I to dzisiaj podczas wieczerzy robiliśmy. Podczas pamiątki, podczas komunii, podczas Eucharystii. To robiliśmy dzisiaj. Zwiastowaliśmy to, ogłaszaliśmy to, że to Bóg dał się rozszarpać za nas. I przelał swoją krew, aby nasza krew się nie lała. I kiedy przelał tą krew, to zawarł przymierze Syn z Ojcem, abyśmy mogli zasługiwać na Jego miłość, mimo to, że zasługujemy na śmierć. I to jest piękne. I to, co nam się należy, śmierć, nie otrzymamy tego, gdyż Jezus nastawił siebie i powiedział: ja umrę w miejsce każdego z nas. I to jest piękne. I to jest dobra nowina. Starajmy się poznać, usilnie poznać Pana. Że Go znajdziemy, pewne jest jak zorza poranna, przyjdzie do nas jak deszcz, jak późny deszcz, który zrasza ziemię. Wiecie, kochani, to jest cudowna obietnica mówiąca o tym, że jeżeli mamy pragnienie, to znajdziemy studnię. To się napijemy, tak? Więc jeżeli mamy pragnienie Go znaleźć, to Go znajdziemy. Moi drodzy, to, co ja dzisiaj mówię do was, to mówię do was. Jeszcze raz. To, co mówię dzisiaj do was, to mówię do was. Inaczej mówiąc, mówię do nas jako do Kościoła i wspólnoty, a nie do nas jako do jednostek. Mimo to, że jednostki tworzą wspólnotę, ale chciałbym, żebyście się spojrzeli bardziej globalnie, całościowo. Abyście zwrócili uwagę na to, że to jest głos, Boży głos do naszej wspólnoty, mówiący o tym, że kiedy będziemy mieli pragnące serca i to pragnienie będzie nas prowadzić, to doprowadzi nas do takiego miejsca, o którym nie marzyliśmy. Albo jeżeli marzyliśmy, to myśleliśmy, że są to tylko marzenia.
które się nie zrealizują. Ale się zrealizują, jeżeli będziemy mieli pragnienie. Amen? Jesteście ze mną? Pan Bóg mówi, ociosywałem was przez proroków. Zabijałem ich słowami moich ust. I moje prawo zeszło jak światłość, gdyż miłości chcę, a nie ofiary i poznania Boga nie całopaleń. Wiecie, to jest niebywałe, że Bóg cały czas wysyła do nas komunikat. Mówi do nas, uczy nas, zachęca. Mówi do nas przez prorocze słowo, którym jest Jego słowo, tak? Mówi do nas. Ale jeżeli my nie zrozumiemy, że fundamentem jest miłość, to będziemy próbowali zasłużyć na Jego miłość, zamiast otworzyć swoje serce, aby Jego miłość dotknęła nas i abyśmy byli gotowi dawać miłość innym. Jeżeli tego nie zrozumiemy, to będziemy się starać zasłużyć na Bożą przychylność. Tymczasem ta przychylność jest już od wieków i czeka, abyśmy przykleili się do niej i w konsekwencji przyklejenia się do Jego miłości stali się Jego miłością i przelewali tą miłość dla innych. Bóg mówi, bardziej cenię to, że lgniesz do mnie, niż coś chcesz zrobić dla mnie. Czy ty to słyszysz? Czy my to słyszymy? Czy wy to widzicie? Gdyż miłości chcę, a nie ofiary, poznania Boga, a nie całopaleń. Kochani, Panu Bogu zależy bardziej na tym, abyś Go poznał, niż na kolanach teraz wracał do domu. Jedna chwila, jedno otwarcie serca, otwarcie się na Boga, pragnienie przytulenia się do Niego jest o wiele bardziej warte niż to, że na kolanach albo czołgając się wrócisz do domu teraz. I to jest niesamowite. Dlaczego? Bo to tylko miłość. Jego miłość jest w stanie nas zmienić, abyśmy my żyli inaczej. Nie wyprodukujesz z siebie czegoś, czego nie masz. Choćbyś nie wiem, co robił. Choćbyś tańczył na rzęsach. Choćbyś, że tak powiem, ogniami sztucznymi puszczał bańki. A ja choćbym nie wiem, co tu zrobił.
Choćbym uniósł się tu w powietrze <laughs> i zrobił nie wiadomo jaki wielki cud, to nic nie da w porównaniu z tym, czego Bóg oczekuje od ciebie. Bóg oczekuje od ciebie jednego strzelistego aktu na początek. Aktu otwarcia się na Jego miłość i powiedzenia pragnę. I kiedy to zrobisz szczerym sercem, to On cię wypełni. I nie myśl sobie, że nie ma w tobie pustki. Masz pustkę od urodzenia. I ta pustka dopiero będzie zapełniona, kiedy Bóg zamieszka w twoim wnętrzu. Kiedy Bóg wypełni każdy zakamarek twojego pragnienia. I to jest niesamowite. Więc moi drodzy, ostatnio na grupach przerabialiśmy tekst z Ewangelii Jana z 10 rozdziału od 1 do 6 o zagrodzie. Kojarzycie? Kojarzycie. I Pan Jezus opowiada tam historię o zagrodzie. Mówi, że kiedy pasterz idzie do zagrody, to odźwierny otwiera mu drzwi do owczarni, gdyż rozpoznaje, że to pasterz. Ale odźwierny nie otworzy drzwi komuś, kto nie jest pasterzem. Jeżeli ktoś się znajdzie w owczarni, a nie wszedł przez drzwi, to Pan Jezus mówi, że jest złodziejem i zbójcą. Ale jeżeli pasterz wchodzi do owczarni, to kiedy wychodzi z tej owczarni i mówi po imieniu do owiec, to owce idą za nim. Dlaczego? Dlaczego? Bo znają jego głos. Dlatego idą za nim. Wiecie, to jest pytanie moje do was. Do nas jako wspólnoty. Czy znacie głos Jezusa?
Dobre pytanie.
Czy znacie głos Jezusa? Owce idą za pasterzem, bo znają głos pasterza. Jeżeli my jesteśmy owcami, Jezus jest naszym pasterzem, to moje pytanie jest, czy jako Jego owca znasz Jego głos? Wiecie, to jest tak ważne, tak istotne w czasach, w których żyjemy, gdzie jest masę, miliony głosów, miliony bodźców docierających do nas, że jeżeli my nie rozpoznamy głosu pasterza, to pójdziemy za kimś, kto nie jest pasterzem.
Kto jest złodziejem i zbójcą. Ale ktoś może powiedzieć, ale ja wolę za złodziejem i zbójcą iść. Tak, tylko że jeżeli pójdziesz za złodziejem i zbójcą, to on nie będzie miał litości nad tobą. To tylko pasterz prowadzi owce w miejsce, w którym one czują się zaspokojone. I te deficyty, które powstały u zarania dziejów, jest w stanie zaspokoić i jesteś w stanie powiedzieć, żyję pełną piersią, oddycham i moje życie ma sens. I nie dryfuję nie wiadomo w jakim kierunku, ale ja wiem, gdzie idę i gdzie będzie finał. I to jest cudowne. Dlatego, moi drodzy, nie o to chodzi, jak my się patrzymy na siebie, tylko o to chodzi, czy my się patrzymy we właściwym kierunku. Czy mamy przed oczami tego, który jest sprawcą i dokończycielem wiary, Jezusa Chrystusa, który zamiast nagrody otrzymać, co otrzymał? Krzyż. I co on zrobił? Nie zważając na to, że go tam skatują, przybiją, wyśmieją, on to zrobił, bo wiedział, że kiedy się to skończy, zasiądzie na tronie. Był gotowy zapłacić cenę, abyśmy my żyli. Dlatego jeśli masz pragnienie podążać za Nim, jeżeli masz pragnienie rozwijać się, bierz udział w tym, co u nas się dzieje. Bo jednym głosem mówimy, nabieramy jeden oddech, oddech Ducha Świętego, który nas prowadzi do czego? Do tego, żebyśmy postrzegali Jezusa. Abyśmy byli jedno, w jednym kierunku się patrzyli i doceniali się za to, co robimy. I bez względu na to, że jesteśmy różni, to ta różnica nie mówi o tym, że ktoś jest lepszy, lecz o tym, że się uzupełniamy. I tak trzeba patrzeć. Amen? Jesteście ze mną? To ja się bardzo cieszę. Dlatego kto pragnie, odnajdzie. Odnajdzie głos i tempo Boże w swoim życiu. Wiecie, dzisiaj mamy czas, w którym możesz odpowiedzieć na to pragnienie i powiedzieć Panu Jezusowi tak. Tak, może pierwszy raz, tak, może dziesiąty raz, tak, może powiedzieć do myśli, która cały czas ci przychodzi w formie pytania od Pana Boga, a cały czas gdzieś uciekasz, żeby się z tym skonfrontować, powiedzieć: tak, Panie, pójdę za tym. Tak, Panie, gotowy jestem. Tak, Panie, gotowa jestem. Tak, Panie, chcę podążać za Tobą. Abyście powiedzieli Mu tak na tą szarą przestrzeń, w której stoicie i wiecie, że potrzebujecie decyzję podjąć. Zachęcam was, abyście podjęli tą decyzję i powiedzieli Mu tak w tym kontekście, który akurat teraz jesteście, który akurat teraz macie, w kontekście swojego życia.
Amen.